W dniu dzisiejszym w Korbielowie odbyła się czwarty regionalny turniej piłkę ręczną dziewcząt, który jest jednocześnie zaliczany do turniejów Podbeskidzkiej Ligi Amatorskiej, odbywanych tutaj na, nasz, na Podbeskidziu w powiatach żywieckim, bielskim i cieszyńskim. E, również dzisiaj odbył się turniej pokazowy, mecz towarzyski pomiędzy drużynami reprezentacji Śląska dziewcząt oraz M K S MOS Katowice, gdzie obydwie drużyny grały przeciwko naszym reprezentantkom Podbeskidzkiej Ligi Amatorskiej. Zawsze na każdym turnieju Podbeskidzkiej Ligi jest w granicach sto dwadzieścia do stu czterdziestu dziewcząt, ponieważ są one skupione w dziewięciu drużynach, między innymi z Jeleśni, Węgierskiej Górki, Żywca, Bielska Białej, Twardorzeczki. I praktycznie staramy się co dwa tygodnie, żeby ta nasza liga miała takie ramy czasowe. Staramy się co dwa tygodnie organizować jako turniej rozgrywki, ale one się jednocześnie punktowo liczą do Podbeskidzkiej Ligi Amatorskiej.
Dzisiaj odbył się mecz pokazowy na tutejszej hali w Korbielowie. Nasze zawodniczki zagrały z kadrą Śląska. Wyselekcjonowaliśmy z naszej ligi z dziewięciu drużyn najlepsze zawodniczki, które zagrały właśnie w tym meczu pokazowym. I jest to naprawdę historyczny moment dla tutejszej ziemi podbeskidzkiej, ponieważ odbyło się to po raz pierwszy.
Ja jestem tutaj zaskoczony szczególnie aktywnością, ambicją tych dziewczyn z Podbeskidzia. Braki techniczne jakieś tam z lat, lat młodszych rekompensują niezwykłym zaangażowaniem, wielką chęcią. Tu każda zawodniczka walczy na boisku, to jest, to jest bardzo dobre i chyba dlatego taki sukces tej Ligi Podbeskidzkiej. No nasze drużyny, reprezentacja Śląska dziewięćdziesiątego siódmego rocznika to jest drużyna, która już trenuje półtora roku ze sobą i mimo że wzrostowo, siłowo może są troszeczkę słabsze, ale te, technicznie jednak, jednak potrafią więcej.